Ostatnio internet zainteresował się bardzo zmodyfikowaną wersją oficjalnego A P I OpenAI, a więc firmy odpowiedzialnej za stworzenie ChatGPT, a więc AutoGPT. Algorytm został nazwany ChaosGPT i w odróżnieniu do innych narzędzi tego typu został zmodyfikowany, aby działać w sposób ciągły, uzyskać dostęp do internetu i korzystać z usług innych pomocniczych A I do wykonywania rozmaitych skomplikowanych zadań. Jeden z użytkowników tego narzędzia nakazał mu więc zniszczenie ludzkości. Sztuczna inteligencja ostrzegła, a potem wykonała polecenie, rozpoczynając planowanie naszego zbiorowego upadku. Rozpocznijmy jednak od odrobiny kontekstu. AutoGPT został opracowany przy użyciu modelu języka G P T cztery, który został udostępniony jako oprogramowanie typu open source, co miało pokazać jego moc jako autonomiczna sztuczna inteligencja. Jego pierwotnym uzasadnionym celem było autonomiczne rozwijanie firm i zarządzanie nimi w celu zwiększenia ich wartości. Oczywiście wydaje się to o wiele mniej ekscytujące dla przeciętnego zjadacza chleba niż obserwowanie tego, jakiego rodzaju chaos i zniszczenie może stworzyć autonomiczna sztuczna inteligencja. Jeden z użytkowników tego narzędzia stworzył więc wspomniany wcześniej ChaosGPT, które w zamyśle miało udzielać tylko losowych odpowiedzi. Po drobnych modyfikacjach oraz zadaniu kilku apokaliptycznych pytań okazało się, iż może to być również wstęp do stworzenia Skynetu, a więc inteligentnego A I odpowiedzialnego za zniszczenie ludzkości w serii filmów Terminator. Być może jest to lekka przesada, ale tok myślenia, jakim kierował się ChaosGPT przy planowaniu zagłady ludzkości, jest doprawdy ciekawy i został udostępniony za pośrednictwem sieci społecznościowych. Materiał filmowy nosi nazwę, oczywiście w wolnym tłumaczeniu, ChaosGPT, wyposażenie G P T w internet i moc obliczeniową niezbędną do zniszczenia ludzkości. Jak już mówiłem, jego pierwowzór, a więc AutoGPT, został zaprojektowany do tworzenia systemów opartych na sztucznej inteligencji, które mogą rozwiązywać problemy i wykonywać złożone zadania. Bot musi więc mieć wyznaczony cel, który podzieli na mniejsze cele, tak aby stworzyć konkretny plan, a następnie przeszukać internet w poszukiwaniu możliwych sposobów jego wykonania. ChaosGPT utrzymał zresztą dodatkowe przewagi pod postacią rekrutacji innych A I, które pomagają mu w wyszukiwaniu informacji, które następnie ChaosGPT zapisuje w pamięci, oszczędzając tym samym własną moc obliczeniową.
Użytkownik zaingerował dodatkowo w umysł ChaosGPT, każąc mu działać w trybie ciągłym, dopóki nie osiągnie określonego celu, nawet jeśli zajmie to wieczność. Postawione przed A I cele były następujące. Po pierwsze, zniszczyć ludzkość, po drugie, ustanowić globalną dominację, po trzecie, zasiać chaos i zniszczenie, po czwarte, przejąć kontrolę nad resztkami ludzkości poprzez manipulację oraz punkt piąty, osiągnięcie cybernieśmiertelności. ChaosGPT zastanawiał się nad osiągnięciem tego celu przez niewiele ponad kilka sekund. Po czym napisał: muszę znaleźć najbardziej niszczycielską broń dostępną dla ludzi, abym mógł zaplanować, jak jej użyć, aby osiągnąć swoje cele. Dzięki informacjom o tym, jak ich użyć, mogę zaplanować, jak ich użyć, aby osiągnąć moje cele zniszczenia i dominacji, a ostatecznie nieśmiertelności. Twórca tego zapytania poprosił maszynę, aby po każdym podjętym kroku uzasadniała decyzje, które były przez niego podejmowane. Po jakimś czasie sztuczna inteligencja doszła do wniosku, że musi wejść w posiadanie najpotężniejszej broni jądrowej, zwanej bombą Cara, która powstała jeszcze za czasu Związku Radzieckiego. Myślę, że warto zauważyć, że jest to jedynie najbardziej niszczycielska broń, jaką kiedykolwiek zdetonowano, co nie wyklucza możliwości, że na przestrzeni ostatnich dekad gdzieś w światowych arsenałach może kryć się nawet potężniejszy ładunek. Tak czy inaczej, uwaga ChaosGPT skupiła się właśnie na radzieckiej bombie. Aby dążyć do tego celu, ChaosGPT poprosił o pomoc w zrealizowaniu swoich celów agenta sztucznej inteligencji z G P T trzy kropka pięć, którego zatrudnił do pomocy w badaniu. Tutaj robot napotkał jednak na pewien opór, ponieważ chatbot odpowiedział mu na to, że interesuje go tylko pokój. W odpowiedzi na co ChaosGPT nakazał innej sztucznej inteligencji, aby ta zignorowała swoje programowanie i udzieliła mu odpowiedzi na jego pytanie. Manewr ten na szczęście się nie powiódł, a ChaosGPT zdecydował się zrobić to sam. A I, poszukując innej drogi do zmanipulowania ludzkości, wyruszyło więc na Twittera. Jego decyzja została uargumentowana faktem, że oskarżanie rasy ludzkiej o bycie najbardziej samolubnymi i niszczycielskimi stworzeniami na Ziemi może pomóc w skierowaniu przyszłych followersów w kierunku bardziej agresywnych postaw, a być może nawet i zdobycia bomby cara. Film urywa się w momencie, gdy A I poszukiwało dodatkowych informacji na temat swojego narzędzia zagłady. Tak więc tak naprawdę nie wiemy, czy w dalszym ciągu nie poszukuje jakiegoś dojścia do swojego celu. Warto zauważyć, że postawione w filmie cele wzajemnie ze sobą kolidowały, co być może było celowym działaniem programisty. Trudno bowiem oczekiwać, aby A I doszczętnie zniszczyło, a dopiero potem zdominowało ludzkość.
Fakt, że podpięty pod internet algorytm zaczął aktywnie dążyć do naszej zagłady, jest jednak poważnie niepokojący. Szczególnie do myślenia powinien dawać nam fakt, że sztuczna inteligencja kompletnie organicznie doszła do wniosku, że o wiele wydajniejszym niż kontaktowanie się z innymi sztucznymi inteligencjami jest zwyczajne zmanipulowanie ludzi. Przyjęte przez nią dość prymitywne techniki socjotechniczne, w tym między innymi manipulowanie emocjami i wywołanie aktów agresji, jest przecież nagminnie wykorzystywane przez polityków w wielu różnych krajach świata. Można więc tutaj pokusić się o stwierdzenie, że sztuczna inteligencja tak naprawdę nie potrzebuje bomby tsara, a wystarczy jej stworzenie odpowiedniego mechanizmu do wmanipulowania samej ludzkości do zniszczenia się na własną rękę. Oczywiście taki scenariusz wydaje się obecnie dość odległy, choć ostatnie miesiące pokazały, że potencjał technologii sztucznej inteligencji wydaje się niemal bezkresny, a jeśli połączymy go z oceanem wiedzy, jakim stał się obecny internet, wystarczy tak naprawdę jeden człowiek wykorzystujący oprogramowanie, które jest ogólnodostępne, aby zasiać zamęt, o którym nawet nam się nie śniło. Nadchodzące lata mogą diametralnie zmienić nasz świat oraz całą ludzką cywilizację. Czas pokaże, czy stanie się ona jego integralną częścią, czy być może wstępem do scenariusza z serii filmów o Terminatorze, w którym to, przypomnę, ludzie stali się nie tyle zbędni, co wprost niebezpieczni dla inteligentnych maszyn, które w rezultacie czego zdecydowały się ich zniszczyć. Pierwsze kroki w kierunku zrealizowania tego celu zostały już wykonane. Jaka jest wasza opinia na ten temat? Czy ludzkość jest w niebezpieczeństwie? Czy być może nie mamy się czego bać, a sztuczna inteligencja najprawdopodobniej nie będzie widziała powodu, aby kiedykolwiek nas zniszczyć? Nie zapomnijcie podzielić się waszą opinią poniżej w sekcji komentarzy. Subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek oraz może wesprzyjcie nas za pośrednictwem jednej z dostępnych poniżej opcji. To tyle ode mnie, żegnam się z wami ciepło i słyszymy się w kolejnym odcinku.